Ponoć ojcowie Kościoła śmieją się, że młodzieniec z Nain, ten dzisiejszy wskrzeszony, jest jedyną osobą, która nie posłuchała Jezusa, bo Jezus mówi do niego: młodzieńcze, mówię ci, wstań, a on wziął i usiadł. Dzień dobry. Ta Ewangelia jest bardzo ciekawa, bo ona trochę ciągnie wczorajszy wątek tego, dlaczego Jezus jednych uzdrawia, a drugich nie, jednych wskrzesza, bardzo niewiele osób wskrzesza, inni po prostu idą do grobu. To jest jakby znowu jedna z tych Ewangelii, która generuje pytania. Ale jest też bardzo wiele innych fajnych rzeczy w tej Ewangelii, bo ona mi pokazuje właśnie przez to, że ten młody człowiek jest jednym z niewielu z Ewangelii, który na głos Jezusa wstaje z grobu, pokazuje mi coś bardzo ważnego w chrześcijaństwie, to znaczy, że każdy i każda z nas idzie jedyną, niepowtarzalną drogą do Pana Boga, drogą Boga. I trochę to jest tak jak ze śmiercią, to znaczy, że to bardzo tego też doświadczam w hospicjum, jak jestem, że śmierć jest czymś takim, że z jednej strony dotyka wiele osób i bardzo często wiele osób gromadzi się przy umierającym i przy umarłym. I to widać też w tej dzisiejszej Ewangelii, że tam jest tłum ludzi, którzy idą i płaczą, towarzysząc tej matce, która chowa swojego syna. A więc jest wiele osób, jest tłum, a z drugiej strony mamy człowieka, który umarł i to jest człowiek, który jest sam, jest jeden. Nawet jeśli by umarło, nie wiem, w tym samym czasie wiele osób, to każdy i każda z nich jest kimś jednym. W śmierci to jeden, to osobno bardzo widać, bardzo odczuwamy. I myślę sobie, że to może być jakiś obraz tego, czym jest chrześcijaństwo, że z jednej strony idziemy w tłumie, jest nas dużo, jest nas wielu, też otacza nas tłum pod tytułem świat, ale osobiście idziemy, każdy i każda z nas, swoją niepowtarzalną drogą. I myślę sobie, że jakby warto się tej indywidualności, tej osobności nie bać. Dlatego, że ona po pierwsze pomaga też dojrzewać tak ludzko, to znaczy, że człowiek musi dojrzeć do tego, żeby sobie, znaczy, żeby się dobrze czuć ze samym sobą, Czyli sposób przeżywania samotności, to też jest bardzo ważna oznaka dojrzałości. I to jest jakby ludzkie, to nie trzeba być wierzącym człowiekiem, ale też właśnie w kwestii wiary, że potrzebujemy takich momentów, takiego poczucia, że jestem sam na sam z Panem Bogiem, że jestem jeden do jednego, że jestem kimś, kto jest niepowtarzalny i nie ma drugiej takiej osoby. To widać najlepiej właśnie w śmierci. Nikt nie umrze tak samo, jak ja umrę, bo nikt nie żył tak samo, jak ja żyłem i nikt się nie urodził tak samo, jak ja się urodziłem. A więc od początku do końca jesteśmy bardzo niepowtarzalni. I wracam do tego kawału z początku. Chrześcijaństwo z jednej strony jest takim czymś, co każdego dnia wyrywa mnie ze śmierci na głos Pana Boga i ta śmierć może się objawiać w różnych kwestiach, wprost w kwestiach dotyczących wiary, w kwestiach relacji, w kwestiach tego, co przeżywamy, różnych naszych trudnych wydarzeń, traum, historii życiowej i tak dalej. A z drugiej strony i tak robimy to po swojemu. To znaczy, że Jezus mówi do nas wstań, a my siadamy. I myślę, że też jakby warto z tego humorystycznego wątku tej Ewangelii wziąć to, żeby się nie bać być sobą również przed Panem Bogiem. Tu nie chodzi o bunt. Musimy się nauczyć odróżniać bunt, samowolę od tego, że ja decyduję o swoim życiu. To są dwie różne rzeczy. Niestety bardzo wiele osób w Kościele ma tak, że od razu jest znak równości przed tym składany, bo nie wolno być sobą. Trzeba być jakąś taką masą, która jest upodabniająca do innych. Myślę, że to jest bardzo duży błąd, który popełniamy, że się boimy być sobą, boimy się mieć swoją niepowtarzalną drogę. Zresztą Paweł dzisiaj też o tym mówi w pierwszym czytaniu, że jedni są apostołami, inni są prorokami i tak dalej. Czyli każdy ma swoją niepowtarzalną drogę, każdy musi odkryć tę swoją niepowtarzalną drogę. I dlaczego to jest takie ważne? Dlatego, że jak odkryjemy swoją niepowtarzalną drogę, dopiero możemy iść za tym, co mówi Paweł dalej. Mówi o tym, że a ja wam pokażę większe dary. Ta niepowtarzalność, która jest przeżywana w taki dobry sposób, Boży sposób, ona mnie prowadzi do tego, że odkrywam jeszcze więcej. To znaczy odkrywam coś, do czego mnie Pan powołuje, to znaczy do czego mnie zaprasza, w czym mogę się najbardziej realizować. To jest, myślę, w ogóle kwestia tego, żebyśmy odkryli słowo powołanie. Że powołanie to nie jest coś, co wyrywa mnie z mojego bezpiecznego świata, który sobie zbudowałem i teraz jest jakiś Bóg, który nagle mi to wszystko burzy. Niestety mamy takie też pojęcie, dlatego że przez wieki w Kościele tak sobie myśleliśmy o powołanych w taki heroiczny sposób, że tu my tutaj po prostu się poświęcamy dla jakiegoś wielkiego dzieła, a cała reszta to tam jest szczęśliwa.
Tymczasem myślę, że warto rozumieć powołanie jako coś, co pozwala mi najlepiej realizować siebie samego w takim dobrym tego słowa znaczeniu. Że być może w innych drogach byłbym kimś równie dobrym, równie fajnym, ale nigdy nie byłbym w stanie zrealizować siebie w taki sam sposób, w sensie taki dobry sposób, w pełny sposób, jak w tej drodze, w której jestem. I może to jest też taki dzień, żeby umieć ucieszyć się tym, kim jestem, tym, jaki jestem, tym, kim jestem i jaka jestem, żeby zobaczyć, że moja droga, niepowtarzalna droga, która wyraża się właśnie w tym, że siadam na tych marach, a nie wstaję, jest czymś bardzo fajnym i dobrym, że to nie jest jakieś przekleństwo, że to nie jest coś, co mnie po prostu spotkało na drodze mojego życia. Tak sobie myślę o tej Ewangelii dzisiaj, chociaż tak jak mówię, ten wątek z początku o tym, dlaczego ten, a nie tamten, jest mi bardzo bliski i to od lat ryje mi głowę, a szczególnie w takich sytuacjach, czy w takich kontekstach jak teraz, kiedy patrzymy na cierpienie wielu osób, to ja sobie to pytanie zawsze zadaję i wiecie, myślę, że to jest też warte powiedzenia, że od jakiegoś czasu nie boję się tego pytania. Nie boję się tego, że nie mam na to pytanie odpowiedzi, że to pytanie też mówię w przestrzeni publicznej, że wyzbyłem się takiego myślenia, to nie wypada, bo jestem chrześcijaninem, bo jestem księdzem, a co ludzie powiedzą, a to może być gorszące pytanie. Tego się już nie boję i za to też sobie i Panu Bogu jestem wdzięczny, że jakby poszedłem dalej, to znaczy, że właśnie wyzbyłem się takiego lęku z powodu tego, że w ogóle pytam, że mam wątpliwości, że coś jest dla mnie niejasne i myślę, że to też jest jakiś bardzo ważny etap w chrześcijaństwie, żeby się tego nie bać. Nie bać się tego, że idę jakąś niepowtarzalną drogą, żeby nie było tak, że przeżywamy swoje chrześcijaństwo w lęku na takiej zasadzie, że pytam się innych, co mam robić, jak mam żyć, jakie mam decyzje podejmować, a czy to mi wolno, a tamtego już nie wolno. Właśnie chodzi o to, żebyśmy byli jak najbardziej dojrzali, dorośli przed Panem Bogiem i się tego nie bali. To jest de facto trochę jak bycie dziecko. To, co Pan Jezus mówi, że mamy się stać jak dzieci. No bo dzieci takie są. Dzieci to się nie pytają, co mi wolno, czego mi nie wolno. Dzieci po prostu robią. To dorośli próbują jakoś dzieci nakierować. Oczywiście to jest potrzebne, bo my w ten sposób wychowujemy ludzi, ale żebyście mnie dobrze zrozumieli, że chodzi o pewnego rodzaju wolność wewnętrzną, że ja się nie boję, że mogę nawet popełnić błąd, nawet zrobić coś złego, nie dlatego, że to zamierzam i tego chcę, ale dlatego, że to może być konsekwencją tego, że źle pomyślę, ale ja pomyślę, ja to zrobię po swojemu. Więc tak czytam tę opowieść o tym młodym człowieku z Nain, który de facto w śmierci, która podkreśla bardzo mocno jego bezradność i nic nie może zrobić, on nie żyje. Z drugiej strony bardzo podkreśla to, że jesteśmy powołani do tego, żeby być sobą, być bardzo indywidualnym, niepowtarzalnym. To nam przypomina to wydarzenie, przynajmniej tak je czytam. I tego, żebyśmy się nie bali właśnie być sobą, nawet przed Panem Bogiem. Dobrego dnia Wam życzę, dobrego wtorku. Bardzo dziękuję za Wasz odzew na mój apel o to, żeby pomóc mieszkańcom Kłodzka. To, co się tam dzieje na tej zrzutce, to jest niesamowita sprawa i bardzo Wam za to dziękuję. Wiele dobra dzięki temu będzie się mogło tam, w tym strasznym miejscu, w takim sensie, że w miejscu dotkniętym straszną rzeczą dokonać, więc bardzo, bardzo Wam dziękuję i za Wasze serce, za Wasze hojności i proszę Was, stańcie przed lustrem, każdy, kto wpłacił choćby złotówkę i powiedzcie sobie dziękuję, jesteś dobrym człowiekiem, bo zrobiłeś coś fajnego dla drugiego człowieka. Dobrego wtorku, trzymajcie się, do zobaczenia.